Czołem! Ja jestem Shantee, a to jest Lazurowa Promenada Kryształowej Doliny. Tak jak mówiłam, jesteśmy u rodziny Cybant. Uznałam, że to no, dobry pomysł. Zresztą wybór jest już coraz mniejszy, bo poza Cybantami no, została nam rodzina tylko Noga i Blaszka. Tak naprawdę. Aha, widzę, że tu już jakieś problemy. A dlaczego ta nie idzie do pracy? Kobieto? No toż poszła. No to... Aha. Czyli widzę, że coś z tą wanną jest, że się Simowie mi w niej zresetowali. Okej, chodź tu. Pójdziesz do pracy tak bez, bez, bez tego? Pójdziesz. W tym klocuszku, który jest jeszcze większym klocuszkiem, bo dobudowałam mu piętro. Tutaj widzicie, są te wszystkie... Tu jest Landgrab, tu jest Moniak, a tutaj są te takie dwa jeszcze inne klocuszki. Mieszka sobie Czesiek Cybant. Jak widać, on tutaj no, wygląda jeszcze, <laughs> jeszcze gorzej jako emeryt. To po prostu ta szczęka, te, te policzki zapadnięte. Nie, to nie jest mój ideał męskości zdecydowanie. Mieszka tutaj też jego małżonka Jagoda, która jest studentką. Po prostu no, jedną z tych studentów, którzy mieszkali w Kryształowej Dolinie, czy tam nawet dalej mieszkają. I się zapoznał się z nią, dobrze im się rozmawiało, więc no, zostali parą. I z dwoma córkami. To jest Amaretta. Mam nadzieję, tak, Amaretta i Anietta. Dziewczyny są tutaj świeżo po uczelni, więc no mamy środę, godzinę dwudziestą drugą. Zresztą ja już pracuję, nie wiem, kiedy ja już jej zdążyłam pracę, pracę zgarnąć. Więc tak, pokaż się. No tak, Cybant jaki jest, każdy wie, każdy widzi, no po prostu Cybant. Jak widać, doszedł bardzo wysoko w swojej karierze, bo został aż przemytnikiem, gdzie, no tak jak mówię, taką standardową drogą poprzez awanse, zdobywanie umiejętności mógł dojść tylko na piąty bez uczelni, więc widocznie albo tam jakaś reputacja mocno weszła, albo, albo no karty kariery. Jagody wam nie pokażę, bo poszła przed chwilką do pracy. Jest egzorcystką i marzy o tym, żeby trójka dzieci ukończyła studia na uczelni. Być może stąd też pragnienie, żeby mieć niemowlę i jednocześnie obawa, <laughs> więc no cóż, widocznie czuję, że jest już za stara na macierzyństwo. Cybant chciał zostać no mistrzem złoczyńców, więc no próbował. A Maretta, którą pokażę wam troszkę inaczej, bo jest kurde noc i nic nie widać.
Ogólnie no, dość urocza dziewczyna jak na to, z jakiego ojca powstała. Moim skromnym zdaniem ładniejsza od siostry, chociaż też do ideału troszkę jej brakuje. No ona pragnie popularności i jej marzeniem życiowym jest to, aby stać się słynną kuchmistrzynią. Więc prawdopodobnie będziemy nią tutaj szli w tę, w tę karierę. Tu jest Anietta. No też jest interesująca, no. Ale jakoś Amaretta mi się bardziej zawsze podobała. No ma takie małe oczka po matce chyba, więc no też jest specyficzna. No i oczywiście pragnie kasy, kasy, kasy. I chce stać się pewnego dnia legendą sportu. Jak widać, jest już na trzecim poziomie. Więc no, jeszcze przed nią sporo drogi, ale damy radę. Anietka chwilowo nie pracuje. Mamy też masę śmierdzących psów, śpiących, śmierdzących buzach, budach i śmierdzących legowiskach. Oczywiście psy spokrewnione. Tu jest nasz kochany prezes. Tu jest uroczy hrabia. A reszta się gdzieś pokitrała. Demona, nie? Tu jest Jessica oraz, oraz Igiełka. Najmłodszy z nich wszystkich. I jak to wygląda? Igiełka jest córką Ali, czyli jakiejś tam przybłędy, oraz naszego prezesa, który z kolei jest synem hrabia, hrabiego i Jessiki. Z tego co wiem, Cybant miał hrabiego na początku, potem hrabiego, hrabie. Potem pojawiła się Jessica, powstał z nich uroczy prezes i stwierdziłam, że no trzeba go gdzieś dalej rozmnożyć. Nie wiem, czy Alia nie jest emerytką, to pojechałam. Albo to ze schroniska? Chociaż nie, chyba, chyba wymieniałam schronisko. A nie, w Megahucie wymieniałam schroniskowe pieski. Znaczy wymieniałam, no uśmierciłam wszystkie i, i <laughs> zrobiłam nowe. Kurde, które te psy wymagają? Hrabia i Jessica. A czy my mamy wannę dla tych psów? No, jak wykąpiemy ich w tej wannie, to chyba czyściejsze dużo nie będą, co? Wyczyść. Uwielbiam mieć dużo zwierząt, zwłaszcza psów. Znaczy koty też lubię, ale no w życiu też jestem bardziej psiara, więc no siłą rzeczy moje simowie też częściej mają psy niż koty. Ale nie zmienia to faktu, że, że, że no trochę bez przesady. Potem trzeba je myć. Te kąpanie jest straszne. A nie trzeba go chwalić, bo widziałam, że miał. Nie no, idź do toalety na górę. Yy, tak, bo do tego klocka, jak mówiłam, dobudowałam piętro, no. Bo potrzebowałam. Tu jest sypialnia rodziców, tutaj psie legowiska.
Oczywiście drabina, żeby miejsca mniej zajmować, ale widzę, że psy sobie świetnie radzą z tą drabiną. E, tu jest piętro, tu ktoś chyba sobie zrobił toaletę z psów. No, jest bardzo skromne. Ta wanna jest creepy. Tak jak mówiłam, no, ja i moje meblowanie, no, jak jest, każdy wie. Tutaj trochę, bo ta pogoda, podłoga teraz jest tak w powietrzu, trochę to śmiesznie wygląda. Jakieś kurde, chociaż kolumny bym mogła tu postawić, żeby takiego dać efektu, że tak miało być i to nie spadnie. Dobra, czy ty tutaj jakieś romanse miłości? Tak. A no przecież, z Patrycją przybysz, zapomniałam. A twoja siostra? Twoja siostra? Aha, z Borysem. Ja nigdy nie pamiętam tych korelacji, ale widzę, że Borys jeszcze jest nastolatkiem, więc daj mu jeszcze dorosnąć, daj mu jeszcze troszkę czasu. To musiałabym dziewczynom w ogóle jakieś ubrania, bo ta to w ogóle wygląda nie powiem jak. No, pod tym, że jest krótsza o pół palca, to ty mogłabyś nawet tym zostać. Mam łapkę w tej wodzie. No cóż, trudno. Okej, dobra, nie pamiętam, które łóżko było której dziewczyny. Jakoś sobie robiłam kolory krzeseł, że ten intensywniejszy to chyba dół, czyli to jest kto? Czyli to byłabyś ty. A ten taki mniej intensywny to chyba była góra. Tak by to było. No, teraz widzę, jak on jest mocno do matki podobny. Troszkę ma te plamki brązowe na nosku, znaczy na oczach inaczej. Albo te czarne w sumie, bo te czarne jakby przykrywają tą brązową. A on tu nie ma tej czarnej, więc no troszkę inaczej jest na pyszczku. Ale poza tym to przecież, kurde, no, to jest kopia matki. Dobra, igiełka. Dobra, teraz ty też zrób. To dlatego, że nie mamy sprzątacza i ten kibel jest taki brudny, prawda? On nie jest zażygany z powodu porannych mdłości. Prawda? Dobra, wiem, że ty jesteś lesbijką, więc no jesteś bezpieczna. Siostra chyba też. A ty? Ojej, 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 gwiazdowiec przyszła. Siema. Jeśli szukasz swoich psów, to demona była u nas przed chwilą. Ale wiesz co, w samej bieliźnie, do obcej baby. Toś wymyśliła. Okej. Kasy mamy sporo, więc nawet jeżeli nie będzie naszej wymarzonej fuchy, dam radę. Windykacja, nie? Taniec, nie. Architektura, nie. Biznes, nie. Show biznes. Mm-mm. O matko święta, te psy są jakieś kurde nawiedzone. Ludzie też! Wszyscy biegają, co tu się dzieje? Oni przed czymś uciekają. Jeszcze nie wiem przed czym. Przed kuchnią Amaretty widocznie. Ej! Na matkę! Rudolf, ja nie chcę być bezczelna, ale wziąłbyś się za ten kibel. Dziękuję.
I kurczę, nie wyspała się Anietta, widzę, więc niech się wyśpi. To będzie twoje łóżko. I tak nie zapamiętam. Ale jak położę też Amarettę, to może one same zapamiętają. Jest szansa, że będą chodziły do właściwych łóżek. Tracimy przyjaciół, tracimy ich. Pomocy, Houston, Houston, mamy problem. Ty byś zadzwoniła do żakietowej w ogóle. Zresztą wstawaj już, bo kurde w nocy nie będzie co z wami robić. O, no tak. Hehe. Okej. Matko święta, wygląda jakby spadła z tej drabiny. Póki mamy chwilę, to może byśmy Amarettę wysłali po jakieś ubranie dla siebie. No, jesteśmy na Lazurowej Promenadzie, żeby już nie walić tymi ekranami ładowania, to może coś tutaj do szafy Amelii czy gdzieś wymyślimy. Dobra, jesteśmy w szafie Amelii. Możemy coś kupić. Jezu, to są piosenki z Simsów jedynki? Na codzienne i może od razu, jak już tu jesteśmy, to jakąś ładną suknię ślubną. Bo czemu nie? Nasza Anietta wygląda więc na chwilę obecną tak. Uznałam, że to jest dziewczyna, która raczej jest no prosta. Nigdy nie miała jakichś takich akcji, żeby nosić te koldy po sam pępek. Zresztą i tak, jak widać, no jest dość, dość mocno ta sukienka wcięta. Ale no, szukałam dla niej czegoś y, zarazem prostego, ale też takiego no ładnego i dziewczęcego. Myślę, że sukienka, no dzięki, się nadaje i czemu nie? Jeśli chodzi o suknię ślubną, no to trzeba poczekać do ślubu. A czy to nie jest kierowca samochodu? Ja ją kiedyś przypadkowo dodałam do jakiejś parceli i powiem, <laughs> że ona teraz będzie tutaj tak po prostu sterczeć, bo niby jest miastowy, ale nie jest miastowy. <laughs> Okej. Mam nadzieję, że mi to gry jakoś szczególnie nie wykrzaczy pewnego dnia. No nie no, nie widzę tutaj za bardzo nikogo interesującego. Brzuska. I już wiem, kto to jest Brzuska. Chyba poznamy tą tajemniczą kobietę w przyszłym odcinku. Olga. Widzę, że kurczę, opieka nad czworaczkami ją mocno zmęczyła. Przyszła sobie odpocząć. No nie no, nie ma tu czego za bardzo szukać. Wracamy do domu. Tu wsiadaj, zostaw już te kwiaty. Kobietko. Oj, oj, oj. Tak, kolejny mod. Kolejny mod. Ja w każdym odcinku będę mówiła o jednym modzie. Haha. O nie, ja jakieś podmianki mam poinstalowane na wampiry, widzę. Oż kurde. Nie wiedziałam, że ten skin podmienia wampira. Muszę to pousuwać, bo to, to, to nie jest wampir, tylko to jest kurde jakiś Terminator teraz. Dobra, no ale to się usunie, to nie jest żaden problem, tylko muszę o tym pamiętać.
Marcin hrabia Osiołek, czyli wampir, który się bardzo strasznie nazywa. Ja chyba jednak zostawię te skiny, bo, bo do niego dopasuję, po prostu jest takim osłem. Ale chodzi o to, że no, co on tu robi? Przecież to jest lazurowa promenada. A no właśnie, mam moda, który pozwala na to, by te wampiry, nie wiem jak one się tam nazywają, te, te hrabia i hrabiny i w ogóle te ojcowie i matki wszelkich wampirów, mogły się pojawiać też na parcelach publicznych poza przedmieściem. Zaś mi tu coś nasiurało. Muszę przyłapać, kto mi tam wiecznie sika. Ta, y, Amaretta wróciła. Niech się ogarnie, idzie spać. Dobra, ty jesteś głodna, więc też coś zjedz. Skoro już wstałaś o trzeciej <laughs> z mojej winy. To jest twój obraz? Nie jest twój, to jest Anietty. Ale już widzę, że on najpiękniejszy nie będzie, więc możesz go bez skrępowania zniszczyć, tylko tak, żeby córka nie widziała. Niepedagogicznie. I co z tego, że córka już dorosła? A nie, ty możesz na dziesiąty, bo ty zrobiłaś studia. Nie mam parcia na tego przywódcę kultu, bo już kurczę, mamy dwóch. I tak trochę głupio, bo to by wychodziło na to, że nie wiadomo ile kultów jest w tej małej kryształowej dolinie. Ile tam tych sekt się porodziło, nie? No jest tak trochę, no, nie do końca. Ty już wstałaś? Nie wstałaś, ale już możesz wstać za chwilkę. Więc się troszeczkę ogarniesz i poszukasz... A nie, nie poszukasz, zapomniałam. A czy ktoś ma jakoś tak szczególnie dużo kry-, krytyki, tak, techniki? No to chodź, wstań. Aha, to było pościel w ogóle, no super. I napraw ten komputer, żeby córka mogła znaleźć robotę. I może w końcu przyłapiemy tego paskudnego siusiu siusia. Naprawdę. Czy ten ojciec naprawił ten komputer? Powiedz mi. Jeszcze. No, naprawił, ale sam go zajął. Co za dziad, te. Idź się tam wypluskaj w wannie. Chodź tu. Do pracy mówię. Dobra, czy dzisiaj nam się poszczęści? O, to jest pytanie. Ogrodnictwo. Schronisko dla zwierząt. Przestępca. Armia. Obibok! Czyli nici. Nie udało mi się przyłapać tego obszczy, może nie mura, ale no... Albo sikał, albo jakiś się w tym wykąpał. Są dwie opcje. A właśnie, dzisiaj powinien nam dorastać, znaczy powinien, powinna igiełka, nie? My się tutaj zaczaimy na nią. O której one dorastają? O dziesiątej czy o jedenastej? Nigdy nie pamiętam. Chyba o jedenastej jednak. No, dwunasta, trochę i tak za późno. Chodź tu. A nie mogę zmusić psa do dorośnięcia. Dlaczego? A jak ja mam ją teraz upilnować? Przecież nie mogę cały dzień... O! <laughs> Ojej, jaka niepodobna, jaka ma... do mamy bardzo podobna. Ja nie chciałam takiego psa podobnego do mamy. O.
Takie piękne prezesowe geny na zmarnowanie? Dlaczego? Może złap żonę za dupę, jak już tutaj jest. Yy, gdzie to? Nie, tu chciałam za dupę, a nie za ręce. O, to. Skończ malować. Szkoda, że nie możesz tak podlecieć i po prostu ją klepnąć po tyłku, jak ona sobie maluje, nie? Może by tu coś ten... Generalnie małżeństwo, więc... Cóż, no, co, dlaczego nie? A co tu mi się... Aha, że ten se poszedł chyba, dobra. Eee, gorące i bara bara. O. <laughs> Uwielbiam drzewa w niebie, serio. Lewitujące drzewa. A ta kurde trzaska ciągle w te gry. Nie, naprawdę, proszę pani, my pani tu nie potrzebujemy. Marysia Różyczka. Aha, no i po co? No i po co? I co się cieszysz? Co ona ma za ryj wymalowany? Aha! Ja nigdy nie zwróciłam uwagi, że ona ma ten... No tak, no po coś musiał powstać. Ten taki makijaż całej twarzy. No i na co mnie ta lampa? No, postawimy tu, to będzie służyć jako, nie wiem. A nie można jej na szafkę? A szkoda. A szkoda. By służyła jako czajnik na herbatę. My nie znamy słowa niemożliwe. I taki oto mamy dzbanuszek na herbatuszkę. Dobra, weź pokąp te psy. Przecież same się nie umyją. Który śmierdział? Nieważne. Który, którego się uda wykąpać, ten będzie wykąpany. Przyjęcie w biurze jest zaplanowane na ten weekend i ktoś musi zająć się dekoracjami. Jagoda jest pewna, że poradziłaby sobie z tym, ale ten obowiązek zlecano w ubiegłych latach tej samej osobie. Jagoda nie chce rozgniewać swojej koleżanki, skoro to jej robota. Czy Jagoda powinna zgłosić się na ochotnika do tej pracy, czy pozwolić zająć się tym swojej koleżance? No niech to robi, no skoro nie ona, no to po co ci więcej pracy? Jagoda nie chce doprowadzić do kłótni w biurze i postanawia zostawić swojej koleżance tę pracę. Gdy Jagoda pyta ją, czy może pomóc, jej koleżanka z miejsca odmawia wszelkiej pomocy i Jagoda traci nieco entuzjazmu wobec sztuki i rzemiosła. Trudno. Dobra, dziewczyny, czemu wy nie śpicie? To zasadnicze pytanie. Dobra, ta mądra idzie spać, ale Amaretta woli drzemać na, na rogówce. Oj, oj. Oj, oj, oj. Czy my mamy alarm? Nie widzę. Mhm.
Ale mamy cztery psy, naprawdę żaden się nie przestraszył. Joasia wydma. I poszła do góry. Telewizor pewnie, nie? Mm. Co się głupio cieszysz? Kanapę nam też zabierzesz? Rogówkę nam zabierzesz? Babo!
Ho, ho, ten łup pozwoli mi spłacić trochę długów.
Bardzo mnie to cieszy. Ale tam jakieś psy były i naprawdę nikt się nie obudził. Mm. Eh. I co, i będzie szła i się skapnie i o Boże, nie ma. Ukradli. Teraz się obudziłaś. Coś ci się przyśniło chyba. Przecież nie wiesz, że był złodziej. No, nie ma telewizora. Och, nie. O nie, wisiał taki piękny, amerykański. I co teraz? Jakoś nad tą rogówką nie rozpacza. <laughs> No dobra, może ty byś zrobiła coś do jedzenia, skoro chcesz być kucharką. Um, ale nie deser. Deser to trochę później. Y, omlety. A bieżnia tu była. Dobra, już rozumiem. Aha, auto jej uciekło do pracy przez te omlety. Dobra. Mm. To pójdzie z buta. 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 Oczywiście pizzę przyniosła. Sportowiec w końcu. Więc no czemu nie? Nie ma to jak zdrowe jedzenie. Kurde, ale ty tej bieżni potrzebujesz akurat. Ci ją muszę oddać. Czwarty to chyba jeszcze za wcześnie na worek treningowy. Znaczy ja go mam dostępny, ale nie chciałabym aż tak cheatować jednak mimo wszystko. Zwłaszcza, że nie ma takiej y, konieczności, więc no, bieżnia wraca na miejsce. Aha, no tak. Na miejsce. Zostaw już tą pizzę, tylko idź biegaj. Zanim cię ktoś zajmie, bo widzę, że tu już się kurde sępy zleciały. Nie możesz? Aha, a dupa tam, dobra, lepiej. <laughs> A Maretcie nogi ucięło przy okazji, a co tam? A ta kurde, jest sobota, godzina osiemnasta, to dalej w piżamie. No, już się nie opłaca przebierać. Ojciec! O nie, wanna się zepsuła, ale ja się chcę wykąpać. Idź mi stąd, dziadzie. No kurde, i mnie przyszła bronka przegoniła całkiem. No co za kobieta.
Ma kobieta tupet. Tu się ta kąpie, no co nie masz gdzie się pod pachą. Jezu, ta przyszła chyba zbierała sranie przez cały dzień, żeby do nas przyjść. Cybant komfort, no tak, no nie ma kanapy, na której mógłby się poleżeć. Się poleżeć. Sobie poleżeć. No, no muszę ten telewizor odkupić, bo <laughs> konsola została i tak trochę słabo, że bez telewizora, nie? No. I od razu lepiej. A co, przyszła się po powitać? Nie, bryluj to. Co nam da? Co nam da? Dawaj. Dawaj, co tam masz? Wstrętna zgapeczko fryzury. Zawsze nic, a co? Co chodzi? Aha, no tak. Bo mam moda, muszę go chyba też usunąć, który zmienia, bo tam często jak jest taki komentarz, że jesteś naprawdę fajną osobą i tak dalej, to zamiast tam imienia Anietta, przypad-, przykładowo, pojawia się imię tego Sima i tak naprawdę nie wiadomo, do kogo on to mówi. Mam moda, który to naprawia, ale też w związku z czym widzę te okno z propozycją pracy jest coś tam pokićkane, więc no chyba to nie jest tego warte. No i co? I zaraz muszę łóżka powymieniać, bo ty już zdążyłaś się przespać w nie swoim. Czy ty jesteś kobietą poważna? A w duszy cię mam. Cierp. Będziesz spała na podłodze. Co ty chcesz od tego psa? Hrabia udaje martwego. A to nawet nie wiedziałam, że te psy są wytresowane, że one coś potrafią. Czy one pracowały na przykład? Moment. Powinno to być. Nie, no bez pracy, bez pracy. Ale faktycznie zdechł. Albo ze schroniska go wzięliśmy, to już to potrafił. Oj, no ja nie wiem, ostatnio, znaczy ostatnio. Coś tu jest, że wszyscy goście, którzy przychodzą, czyszczą, czyszczą mi, chciałam powiedzieć trumny, o matko, czyszczą mi psie budy. Znacie zapewne to przysłowie, że każda potwora znajdzie swego amatora. Jak widać, dotyczy ono również Cybanta, który, jak mieliśmy okazję dzisiaj się przekonać, spotkał całkiem fajną dupę i spłodził naprawdę ładne dziewczyny. A na dzisiaj byłoby to wszystko. Zobaczymy się pewnie z Cybantami za łoho, ho, ho, kilka miesięcy. Zróbmy im ładnie papaj. No, do zobaczenia w następnym. Cześć!